Ona patrzy, odwraca wzrok, dotyka swoich włosów, kiedy się zbliżasz, śmieje się z rzeczy, które nie są aż tak zabawne i znika na kilka dni, żeby wrócić z przypadkową wiadomością o niczym. A ty stoisz w tej dziwnej przestrzeni między coś jest, a nic nie jest. Bo ona nie powie, nigdy wprost nie powie chcę cię, nie napisze tęsknię, nie przyzna, że od tygodni obserwuje każdy twój ruch, że jej ciało reaguje, zanim zdąży pomyśleć, że jej umysł szuka pretekstów, żeby cię zobaczyć, usłyszeć, dotknąć. Dlaczego? Bo przyznanie się to utrata kontroli, bo przyznanie się to ryzyko odrzucenia, bo przyznanie się to pokazanie karty, zanim zobaczy twoją. I dlatego ona mówi ciałem, zachowaniem, obecnością, nieobecnością. Mówi językiem, który większość mężczyzn nie rozumie, bo czeka na słowa, na deklarację, na pewność, ale ciało nie kłamie, ciało zawsze mówi pierwsze. I jeśli wiesz, jak słuchać, zobaczysz wszystko, zanim ona zdąży ukryć. Jestem Anną Lustrzaną i dzisiaj pokażę Ci siedem ukrytych sygnałów, które każda kobieta wysyła, kiedy cię chce, ale nigdy tego nie przyzna. Siedem oznak, które jej ciało, jej umysł, jej emocje zostawiają jak ślady na śniegu, zanim jeszcze pojawi się jakiekolwiek słowo. Bo jeśli nauczysz się je rozpoznawać, przestaniesz zgadywać, przestaniesz czekać, przestaniesz tracić szansę, bo wreszcie zobaczysz to, co zawsze było przed tobą. Zanim zrozumiesz sygnały, musisz zrozumieć, dlaczego ona ukrywa. Wyobraź sobie, że czujesz coś mocnego, coś, co cię podnieca, niepokoi, rozbudza, ale zamiast pokazać to otwarcie, twój mózg włącza alarm. Nie teraz, nie tak szybko. Co jeśli się pomylę? Co jeśli on tego nie czuje? Co jeśli mnie odrzuci? To nie jest zimna kalkulacja, to nie jest gra, to jest mechanizm obronny. Kobiety, szczególnie na początku, noszą w sobie paradoks. Pragną bliskości, ale chronią się przed nią. Chcą pokazać zainteresowanie, ale boją się być zbyt oczywiste. Testują, czy jesteś stabilny emocjonalnie, zanim zdecydują się zaufać. I robią to wszystko nieświadomie. Dlatego zainteresowanie nie przychodzi jako jasna deklaracja. Przychodzi jako seria niewielkich gestów, zachowań, mikroreakcji, które układają się w obraz, a ty musisz nauczyć się go czytać. Bo kiedy kobieta czuje do ciebie coś prawdziwego, jej ciało reaguje szybciej niż jej myśli. Jej uwaga kieruje się w twoją stronę, zanim jeszcze zdecyduje, czy chce, żebyś to zauważył.
Jej układ nerwowy się budzi, nawet jeśli próbuje pozostać obojętna. I właśnie te reakcje, nieświadome, instynktowne, niemożliwe do całkowitego ukrycia, zdradzają prawdę. Pierwszy sygnał. Ona patrzy, nawet gdy myśli, że nie patrzysz. To nie jest zwykłe spojrzenie, to nie jest przypadkowy rzut oka. To jest obserwacja. Kiedy kobieta czuje do ciebie zainteresowanie, jej wzrok wraca do ciebie jak magnes, nawet w tłumie, nawet gdy rozmawia z kimś innym, nawet gdy próbuje wyglądać na zajętą. Jej wzrok cię znajduje i kiedy łapiesz jej spojrzenie, ona odwraca je szybko. Zbyt szybko. Jakby przyłapana na gorącym uczynku. To nie jest brak zainteresowania, to przeciwieństwo. Bo gdyby naprawdę cię nie widziała, nie musiałaby uciekać wzrokiem. Po prostu by przeszła dalej, obojętnie, bez żadnej reakcji. Ale ona reaguje. I ta reakcja mówi wszystko. Psychologia nazywa to uwagą ukierunkowaną. Jej mózg automatycznie skanuje przestrzeń w poszukiwaniu ciebie, bo jesteś dla niej emocjonalnie istotny. To nie jest świadomy wybór. To odruch układu limbicznego, który reaguje na obecność kogoś, kto wzbudza zainteresowanie, pożądanie, ciekawość. Więc jeśli zauważasz, że ona często przypadkiem patrzy w twoją stronę, a potem szybko odwraca wzrok, nie myśl, że to oznaka obojętności. To oznaka, że ją intrygiesz, że jej uwaga nie potrafi się od ciebie oderwać, że nawet jeśli jeszcze nie wie, co z tym zrobić, jej ciało już podjęło decyzję. Drugi sygnał. Zmienia się, kiedy cię widzi. Poprawia włosy, prostuje się, przygładza ubranie, sprawdza swoją twarz w telefonie albo lustrze. I robi to w sekundę, kiedy tylko pojawia się szansa, że ją zobaczysz. To nie jest próżność, to instynkt. Kiedy kobieta zauważa kogoś, kto dla niej ma znaczenie, jej ciało automatycznie przełącza się w tryb prezentuje się. To nieświadome, ale wyraźne. Nagle staje się bardziej świadoma swojego wyglądu, swojej postawy, swojej przestrzeni, bo podświadomie chce, żebyś ją zobaczył w najlepszym świetle. Psychologowie nazywają to autoprezentacją. To naturalna reakcja na obecność kogoś, kto wzbudza pożądanie. Jej mózg wysyła sygnał: on jest tutaj, dbaj o to, jak wyglądasz. I to nie dotyczy tylko włosów. Zmienia się jej głos, staje się nieco bardziej melodyjny. Zmienia się jej postawa, bardziej otwarta, mniej napięta. Zmienia się nawet jej sposób oddychania.
Trochę płytszy, trochę szybszy, bo jej układ nerwowy reaguje na twoją obecność. Wszystko to dzieje się w ułamku sekundy, automatycznie, bez planu. I właśnie dlatego to tak ważne, bo świadome działania można kontrolować, ale nieświadome reakcje ciała? Nie da się ich w pełni ukryć. Więc kiedy widzisz, że przy tobie robi te małe gesty, te drobne korekty, te subtelne dostrojenia, wiedz, to nie jest przypadek. To jej sposób mówienia: widzę cię i zależy mi, jak ty widzisz mnie. Trzeci sygnał. Znajduje preteksty, żeby cię dotknąć, dotyka twojego ramienia podczas rozmowy, poprawia kołnierzyk. Zdejmuje nieistniejący włos z twojej koszuli. Szturchnie cię, śmiejąc się. To nie są przypadkowe gesty, to są testy, bo dotyk to najintymniejsza forma komunikacji. Kiedy kobieta dotyka cię świadomie, nawet jeśli to tylko przez sekundę, przekracza granicę przestrzeni osobistej. A przekroczenie tej granicy nie jest przypadkowe. To znaczy, że czuje się z tobą wystarczająco komfortowo, żeby wejść w twoją przestrzeń fizyczną, że chce sprawdzić, jak reagujesz, że testuje, czy przyjmujesz ten kontakt, czy się przed nim bronisz. I właśnie to jest kluczowe. Ona nie dotyka każdego, dotyka tylko tych, do których czuje coś więcej niż obojętność. W psychologii mówi się o testowaniu granicy fizycznej. To sposób, w jaki ludzie badają, czy druga osoba jest otwarta na większą bliskość. Jeśli ty reagujesz pozytywnie, nie odsuwasz się, nie zaczynasz dystansu, to sygnał dla niej, że jest bezpiecznie, że możesz być kimś bliskim. A jeśli dodatkowo ona powtarza te gesty, jeśli dotyka cię częściej niż innych, to nie jest przyjaźń, to jest coś więcej, bo w świecie kobiet dotyk ma znaczenie, jest celowy nawet jeśli wygląda na spontaniczny. I jeśli kieruje go w twoją stronę, to dlatego, że jej ciało już wie, czego chce, zanim jej umysł będzie gotowy to przyznać. Czwarty sygnał. Śmieje się zbyt łatwo. Mówisz coś, co nawet nie jest aż tak zabawne, ale ona się śmieje, autentycznie, z całego serca. I to nie jest uprzejmość, to nie jest kurtuazja, to emocjonalna reakcja. Bo kiedy kobieta czuje do ciebie pociąg, twoja obecność staje się dla niej przyjemna na poziomie neurochemicznym. Jej mózg produkuje więcej dopaminy i oksytocyny w twoim towarzystwie.
Dlatego nawet zwykłe rzeczy nabierają koloru. Dlatego nawet mało śmieszne żarty sprawiają, że się śmieje. To nie jest kwestia humoru, to kwestia asocjacji. Jej mózg skojarzył cię z czymś dobrym, ciepłym, pozytywnym. Dlatego wszystko, co mówisz, brzmi lepiej. Dlatego wszystko, co robisz, wydaje się bardziej interesujące. I śmiech jest naturalnym, automatycznym sposobem przedłużania interakcji, bo śmiejąc się, tworzy pozytywną pętlę. Ty mówisz, ona się śmieje, ty mówisz więcej, ona zostaje dłużej i w tej pętli rośnie więź. Psychologicznie śmiech pełni jeszcze jedną funkcję. Maskuje napięcie emocjonalne. Kiedy kobieta czuje do ciebie coś głębszego, ale nie wie, jak to wyrazić, śmiech staje się bezpiecznym kanałem. Pozwala być blisko, nie pokazując zbyt wiele. Więc jeśli ona śmieje się łatwo, jeśli nawet drobne rzeczy wywołują u niej radość w twoim towarzystwie, to nie dlatego, że jesteś najzabawniejszym człowiekiem na świecie. To dlatego, że jesteś kimś, kto sprawia, że jej układ nerwowy czuje się dobrze i to wystarczy, żeby każdy twój gest nabrał znaczenia. Piąty sygnał. Tworzy preteksty do kontaktu. Pisze ci o czymś totalnie nieistotnym. Wysyła zdjęcie czegoś przypadkowego, komentuje stary post. Zadaje pytanie, na które mogłaby znaleźć odpowiedź w internecie. I robisz to samo pytanie sobie. Po co? A odpowiedź jest prosta. Bo chce być w kontakcie, bo kiedy kobieta czuje do ciebie coś prawdziwego, jej umysł zaczyna szukać powodów, żeby się odzywać. I nie muszą to być ważne powody, wystarczy, że są powodem. To nie jest nachalne. To nie jest desperacja. To jest strategia utrzymania obecności. Psychologia nazywa to podtrzymywaniem kanału emocjonalnego. Kiedy ktoś jest dla nas ważny, nieświadomie szukamy sposobów, żeby nie zniknąć z jego pola uwagi. Bo brak kontaktu oznacza ryzyko zapomnienia, a ona nie chce, żebyś zapomniał, więc wymyśla powody, tworzy preteksty. I nawet jeśli same w sobie są nieistotne, ich funkcja jest bardzo konkretna. Przypomnieć ci, że istnieje. I to działa dwustronnie, bo jeśli regularnie odpowiadasz, jeśli angażujesz się w te nieistotne rozmowy, ona czyta to jako sygnał.
On też chce ze mną rozmawiać. So, a to tylko pogłębia jej pewność, że coś między wami jest. Więc jeśli zauważasz, że ona znajduje dziwne powody, żeby się odzywać, nie myśl, że to tylko znudzona rozmowa. To strategia, to świadomy lub nieświadomy sposób pozostania w twoim życiu. Bo obecność tworzy więź, a więź tworzy możliwość czegoś więcej. Szósty sygnał: jest niespokojna w twoim towarzystwie, bawi się włosami, dotyka telefonu, porusza nogą, przestawia przedmioty na stole. I nie, to nie oznacza, że się nudzi. To oznacza, że czuje. Bo kiedy kobieta czuje do ciebie pociąg, jej układ nerwowy przełącza się w stan podwyższonej aktywacji. To stan pomiędzy ekscytacją a lękiem, pomiędzy pragnieniem a niepewnością. Jej ciało chce być blisko, ale jej umysł nie wie jeszcze, czy to bezpieczne. Dlatego jej energia musi gdzieś wyjść. I wychodzi przez małe, powtarzalne gesty. Psychologicznie to nazywa się zachowaniem autostymulacyjnym, sposób na rozładowanie napięcia emocjonalnego. To nie jest świadome, to automatyczne. Jej ciało próbuje poradzić sobie z emocjami, które czuje, ale jeszcze nie potrafi nazwać. I właśnie dlatego to tak ważny sygnał, bo gdyby była naprawdę obojętna, byłaby spokojna, nie byłoby napięcia, nie byłoby niepokoju, po prostu siedziałaby normalnie, bez żadnych oznak dyskomfortu. Ale ona nie jest spokojna, jest poruszona i to poruszenie jest dowodem na to, że coś w niej działa. Nie pomyl tego z nudą. Nuda wygląda inaczej. Apatia, brak reakcji, wycofanie. To, co widzisz tutaj, to coś przeciwnego. To nadmiar energii, to wewnętrzne napięcie między tym, co czuje, a tym, co może pokazać. I to napięcie to dowód, że ma dla ciebie znaczenie, że twoja obecność ją dotyka, że jej ciało reaguje, zanim jej myśli nadążą. Siódmy sygnał. Jest obecna cyfrowo, ale dyskretnie lajkuje twoje posty, ogląda twoje stories, komentuje, ale lekko, bez przesady. I czasami wraca do starych zdjęć, czasami reaguje na coś sprzed tygodni, jakby przeglądała twoją obecność w internecie, ale nie chce, żebyś wiedział, jak bardzo. To nie jest stalking, to badanie terenu, bo kobieta, która czuje do ciebie coś więcej, chce wiedzieć więcej, chce zobaczyć, kim jesteś poza rozmową, chce zrozumieć twoje życie, twoje wybory, twoich przyjaciół, twój styl bycia. I robi to w przestrzeni, która daje jej bezpieczeństwo, w internecie. Może patrzeć bez ryzyka odrzucenia.
Może obserwować bez konieczności wyjaśniania, ale zostawia ślady. Bo obecność cyfrowa to też forma komunikacji. Kiedy ona regularnie angażuje się w twoje treści, to sposób mówienia: widzę cię, interesujesz mnie, chcę być częścią twojego świata, nawet jeśli tylko na ekranie. I jest jeszcze coś, cicha zazdrość. Jeśli kobieta czuje do ciebie pociąg, będzie zwracać uwagę na to, z kim się kontaktujesz, kto komentuje twoje zdjęcia, kto pojawia się obok ciebie na fotkach. I czasami ta uwaga przejawia się jako subtelne pytania, lekkie komentarze, drobne wzmianki. To nie jest kontrola, to zainteresowanie z nutą lęku. Bo jeśli ona już zaczęła cię chcieć, to idea, że ktoś inny też może, budzi w niej instynkt ochronny. I ten instynkt, choć ukryty, subtelny, ledwo widoczny, też jest sygnałem. Sygnałem, że przestałeś być obojętny. I jest jeszcze coś, wzorzec prowokacji i znikania. Pisze do ciebie, rozmawiacie. Jest zaangażowana, żywa, obecna, a potem znika. Na dzień, na dwa, czasem na tydzień i wraca, jakby nic się nie stało, z kolejną przypadkową wiadomością. Co to znaczy? To nie jest brak zainteresowania. To test, bo kobieta, która czuje coś prawdziwego, ale nie chce stracić kontroli, używa strategii oddalenia, żeby sprawdzić, czy ty się załamiesz, czy pozostaniesz stabilny. Chce zobaczyć, czy jej nieobecność cię zdenerwuje, czy po prostu poczekasz. Psychologicznie to nazywa się testem pewności emocjonalnej. Ona odsuwa się, żeby zobaczyć, co zrobisz. Czy będziesz błagać o uwagę, czy zareagujesz frustracją, czy po prostu zostaniesz sobą. I twoja reakcja mówi jej wszystko. Jeśli zareagujesz spokojem, jeśli przyjmiesz jej rytm bez dramatyzowania, to sygnał, że jesteś emocjonalnie dojrzały, że nie jesteś potrzebny, tylko obecny. A to dla niej jest niesamowicie atrakcyjne, bo to, czego ona naprawdę szuka, to nie ktoś, kto będzie się trzymać kurczowo. To ktoś, kto będzie stabilny, nawet gdy ona się oddala. Więc nie pomyl znikania z odrzuceniem. To mechanizm obronny. To sposób na testowanie, czy jesteś taki jak myśli, czy tylko projekcją. I jeśli wraca, a wraca, to dlatego, że test zaliczasz. Dlaczego większość mężczyzn tego nie widzi? Bo czekają na pewność, czekają na jasne słowa, na wyraźne gesty, na otwarcie karty.
Ale kobieta, która dopiero zaczyna czuć, nie może dać ci pewności, bo sama jej nie ma. Ona czuje, ale boi się pomylić. Czuje, ale boi się odrzucenia. Czuje, ale nie wie, czy ty czujesz to samo. Dlatego nie powie wprost, ale powie ciałem, zachowaniem, uwagą. I jeśli nauczysz się czytać te sygnały, przestaniesz czekać na deklarację. Zaczniesz widzieć prawdę, bo prawda nie jest w słowach, prawda jest w spojrzeniu, które wraca, w dotyku, który przekracza granice, w śmiechu, który jest zbyt łatwy, w obecności, która nigdy nie jest całkiem przypadkowa. Największym błędem jest reagować emocjonalnie na testy, panikować, gdy znika, domagać się wyjaśnień, oczekiwać stałości, zanim ona poczuje bezpieczeństwo. Bo to, co ona naprawdę sprawdza, to czy potrafisz pozostać sobą, nawet gdy ona się waha. I jeśli potrafisz, jeśli nie łamiesz się pod presją jej niepewności, to moment, w którym przestanie się chronić, jest tylko kwestią czasu. Co to wszystko naprawdę znaczy? Jeśli widzisz dwa, trzy, cztery z tych sygnałów regularnie, nie musisz zgadywać. Ona cię chce. Nie całkowicie świadomie, nie zawsze w pełni akceptując to, ale czuje. Jej ciało to wie, jej uwaga to wie, jej reakcje to wiedzą. I nie potrzebuje od ciebie, żebyś to nazwał, zanim będzie gotowa. Potrzebuje, żebyś to widział i żebyś się nie zachowywał jak ktoś, kto szuka potwierdzenia. Bo kiedy ty przestajesz czekać na deklarację i po prostu reagujesz z cichą pewnością, kiedy widzisz sygnały, ale nie wymuszasz słów, to ona czuje, że może ci zaufać, bo rozumiesz ją bez słów. I to jest najpotężniejsza forma bliskości. Większość mężczyzn traci szansę, bo nie rozumie, że początek to nie słowa. Początek to uwaga, to dotyk, to śmiech, to cisza, która mówi więcej niż zdania. I jeśli ty widzisz te sygnały, masz przewagę. Wiesz, co się dzieje, zanim ktokolwiek będzie musiał to wyjaśnić. A w świecie relacji to wszystko, czego potrzebujesz, żeby przestać być kimś, kto czeka i stać się kimś, kto wie. Ostatnia myśl. Kiedy kobieta czuje coś prawdziwego, ale jeszcze nie jest gotowa tego powiedzieć, jej ciało mówi za nią. Twoja rola nie polega na wymuszaniu słów. Twoja rola polega na tym, żeby słuchać bez uszu, widzieć bez pytania, być obecnym bez naciskania, bo wtedy nie musisz zgadywać, po prostu wiesz, a ona czuje, że możesz wiedzieć, nie zraniając. I to robi różnicę między może a chce. I teraz moje pytanie do ciebie.
Czy kiedykolwiek widziałeś te sygnały, ale zignorowałeś je, bo czekałeś na coś bardziej oczywistego? Albo może właśnie teraz rozpoznajesz wzorce, które wcześniej były dla ciebie niewidzialne? Napisz w komentarzach, który z tych sygnałów jest dla ciebie najtrudniejszy do zauważenia, albo który zmieniłby wszystko, gdybyś go wcześniej zrozumiał. Jeśli ten materiał otworzył ci oczy na to, jak naprawdę działają wczesne etapy pociągu, zostaw subskrypcję kanału Psychologia z Anną Lustrzaną. Tutaj mówimy o rzeczach, których nikt inny nie nazywa wprost, ale które zmieniają sposób, w jaki rozumiesz relacje, siebie i innych. Do zobaczenia wkrótce.